Witajcie w następnej degustacji, tym razem Tyskie z Tanka, prosto świeżutkie z kranu, zimne, złote. Piana mała, nieduża taka, drobno piana zachowa. Ale w taki gorący dzień zimne piwo dla ochłody to jest cudowna rzecz. Słodowe, troszkę takich chlebowych nut, nieco cytrynki, ale nie dużo. Bardzo pijalne, odświeżające, tradycyjne, ale dobre. No cóż, mam nadzieję, że Wam się to wideo podobało. Tak jak podobało mi się to wideo teraz w tej chwili, cudowne. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, żeby być na bieżąco. Przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Na zdrowie!